Pamiętaj, żebyś wszystko zdążyła zapakować. Ciocia Gosia ci zostawiła picie w biurze, ja ci później.
W domu dziecka w Krzyżu jest wielu opiekunów i dużo uczucia, ale Natalka marzy o nowych rodzicach, którzy będą ją kochać w szczególny sposób.
Wiem, że ludzie się boją, bo mam taką chorobę, która po prostu często łamie mi się kości, nawet z błahych powodów, ale mam nadzieję cały czas.
Natalka ma wrodzoną łamliwość kości. Choroba powoduje, że każdy upadek, a nawet zbyt gwałtowny ruch może skończyć się złamaniem.
Jutro będzie siedem lat, jak ona tu jest.
Zenon Sobota, biologiczny ojciec Natalki, pogodził się z tym, że rodzina zastępcza dla jego dziecka to najlepsze rozwiązanie. W rodzinnej wsi dziewczynka nie ma szans na rehabilitację, pomoc, naukę i lepszą przyszłość.
Żeby była bezpieczna, no bo w domu nie da rady, bo nie ma warunków.
Rocznie dwadzieścia, osiemnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden.
Tyle dzieci co roku opuszcza dom dziecka w Krzyżu. Natalka jako jedyna nie znalazła nikogo. Dyrektor ośrodka od czterech lat słyszy wciąż te same słowa.
Nie znają tej choroby, nie wiedzą, czy sobie poradzą, nie wiedzą, jak długo żyją dzieci z tą jednostką chorobową, a oni chcą być szczęśliwi i oni chcą dawać szczęście.
Choroba Natalii to dla potencjalnych nowych opiekunów ciągle zbyt duże wyzwanie. Są jednak i takie rodziny, i takie miejsca, w których chorobę traktuje się zupełnie inaczej.
To jest prezent każdego dnia taki Michałek.
Michałek ma dziewięć lat i od sześciu lat jest pod opieką Fundacji Polsat. Tak jak Natalka, od urodzenia musi uważać przy każdym ruchu.
Proszę, pokażę, jak malować.
Od dziewięciu lat Teresa Matulka sprawia, że świat Michałka nabiera barw.
No maluj. No i chłopaki bawili się.
Bycie rodziną zastępczą nie traktuje jak wyzwanie, ale szansę na wspólną radość.
Każdy proszek, każdy... Michałek jest tak kochany, tyle daje nam miłości, radości, wdzięczności każdego dnia, każdej godziny, że, że za żadne skarby bym nie zamieniła Michałka na nikogo innego.
Ale w Polsce wciąż takich osób jest za mało. Na koniec dwa tysiące ósmego roku rodzin zastępczo-specjalistycznych było zaledwie sto piętnaście. Brakuje nie tylko chęci, ale przede wszystkim pomocy ze strony państwa.
Chodzi nie tylko o pomoc finansową, ale także o taką pomoc w postaci usług opiekuńczych na przykład, w postaci właśnie wyjazdowych turnusów rehabilitacyjnych.
Szkolnictwa specjalistycznego czy rozbudowanego wolontariatu. Zasiłek pielęgnacyjny dla niepełnosprawnych dzieci to tylko, uwaga, sto pięćdziesiąt dwa złote.
On nawet są jeszcze nieużywane.
Natalka szykuje się do pierwszego dnia w liceum.
Już mówiłam,
Po szkole chce pójść na studia i zostać psychologiem. Już wie, co będzie mówić swoim pacjentom.
trzeba dążyć dalej, nie, nie można się poddawać. Yy, no, trzeba walczyć. Nie można tego od razu rezygnować.
I nie rezygnuje, bo choć nie wszyscy w nią wierzą, to sama nigdy nie straciła wiary w ludzi.
Gdzie? Ale myślę, że się przyzwyczaję.
Stanisław Wryk, Wydarzenia.